O pieniądzach nie należy myśleć, tylko nimi zarządzać. Zacząć należy od zidentyfikowania, jakie jest nasze podejście do pieniędzy. Czy pojawiają nam się myśli, że gdybym miała więcej pieniędzy, to rozwiązałoby to wszystkie moje problemy? Takie myślenie zwykle nie jest racjonalne, świadczy raczej o tym, że mamy jakąś głębszą ranę i samo bandażowanie jej nie uleczy. Z drugiej strony, wiele osób uważa, że skoro pieniądze są takie złe i niszczą relacje, to w ogóle nie będą o nich myśleć. To też jest błąd. Chodzi o to, by myśleć o nich w kategoriach zarządzania, a nie cudu, który te pieniądze miałyby sprawić, wyjaśnia doktor habilitowana Agata Gąsiorowska. Rozmawiał z nią Jan Bolanowski. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w lutowym wydaniu miesięcznika finansowego Bank. Dlaczego psycholog zajmuje się pieniędzmi? Przecież chodzi o liczby i wartości, wydawałoby się, że to pole badawcze raczej dla matematyka. To może ja zadam pytanie. Jak pan uważa, o czym ludzie mówią, kiedy rozmawiają o pieniądzach, na przykład ze swoim partnerem? O wydatkach, o potrzebach? Bynajmniej. Może nam się wydawać, że ludzie w rodzinach rozmawiają o tym, co ile kosztuje, ile muszą zaoszczędzić, czy ile wydadzą podczas wakacji. W rzeczywistości wcale tak nie jest. Ludzie zazwyczaj rozmawiają o pieniądzach w kategoriach bo ty nigdy, bo ty zawsze. Proszę też zauważyć, jak rozmawiamy o pieniądzach z dziećmi. To zwykle nie jest stwierdzenie w stylu musisz zaoszczędzić dwadzieścia złotych, to mamusia ci dołoży drugie dwadzieścia złotych i kupimy zabawkę. Znacznie częściej to jest komunikat mamusia nie może ci kupić zabawki, bo nie ma pieniążków. W takim komunikacie nie ma żadnego odniesienia do kwoty ani wartości towaru. Zamiast tego używamy pojęcia wytrychu jako argumentu. Zresztą ekonomiści też często używają takich wytrychów, mówiąc na przykład, że nie możemy czegoś zrobić, bo nam spadnie P K B. Słynne pieniędzy nie ma i nie będzie? Dokładnie. Co z tego, że spadnie P K B? Takie stwierdzenie nic nie tłumaczy i nie jest zrozumiane. Podobnie jest w przypadku dziecka, które najpierw słyszy, że mamusia nie ma pieniążków, a po chwili widzi ją przy kasie w supermarkecie, jak jednak płaci za zakupy. W tych przykładach w ogóle nie ma wartości w sensie matematycznym czy ekonomicznym. Zamiast tego są przekonania, jak powinniśmy się zachować lub nie, ile tych pieniędzy powinno być albo co by się wydarzyło, gdyby tych pieniędzy było więcej. Ludzie są tylko ludźmi i zachowują się zupełnie inaczej niż przewidują modele matematyczne czy teorie ekonomiczne. Dlatego w zachowaniach odnośnie do pieniędzy jest bardzo duże pole do badań dla psychologa.
Jakie są najczęstsze błędy poznawcze, które sprawiają, że homo sapiens zachowują się inaczej niż wymyśleni przez ekonomistów homo economicus? Zacznijmy może od tego, skąd się te błędy biorą. Ekonomia behawioralna wskazuje dwie najczęstsze przyczyny błędów związanych z postrzeganiem pieniędzy. Pierwszy to, mówiąc językiem matematycznym, nieumiejętność dyskontowania przyszłości na teraźniejszość. Nasze zachowania finansowe są bardzo krótkowzroczne. Nie odkładamy na emeryturę, nie doceniamy kosztów spłaty kredytów, zwłaszcza gdy zaciągamy je na wiele lat. Drugi błąd wynika z tego, że wbrew pozorom pieniądze nie mają skali. Jak to? Pieniądze są liczbami, ale tak naprawdę nie mają obiektywnej skali. Kiedy mówimy o temperaturze, to są jakieś niezależne wyznaczniki, które pozwalają się odnaleźć. Gdy jest zero stopni Celsjusza, zamarza woda. Gdy jest dwadzieścia stopni, prawdopodobnie ściągniemy sweter. Natomiast gdy słyszymy, że konkretny telewizor kosztuje dwa tysiące złotych, to zupełnie nie wiemy, czy to jest dużo, czy mało. Większość z nas nie ma tak rozbudowanej wiedzy o telewizorach, by móc to ocenić. Zamiast tego szukamy punktu odniesienia. Ponieważ jesteśmy poznawczo leniwi, zwykle jest nim cena telewizora na półce obok. Jeżeli on będzie droższy, to ten za dwa tysiące złotych będzie wydawał się tańszy i odwrotnie. To jest bardzo niebezpieczna pułapka, że dokonując różnego rodzaju ocen finansowych, jesteśmy skazani na porównania cen, zarobków i tak dalej. Z tego powodu możemy nabrać się na przykład na sztuczki sprzedawców, ale też przeżywać wiele negatywnych emocji. To jednak nie wszystko. Problemem jest to, że w przypadku pieniędzy nie mamy końców skali. I nawet nie chodzi o to, że zadłużając się czy ponosząc straty możemy zejść poniżej zera. Proszę zauważyć, że nie mamy pojęcia, co jest po drugiej stronie, czyli mówiąc inaczej, ile to jest dużo. To też zależy od punktu odniesienia? Tak, tylko że jego nie da się ustalić. Spójrzmy na sytuację, gdy małe dzieci dyskutują, czyj tata zarabia więcej. Po chwili mówią już, a mój tata zarabia pięć milionów, a mój dziesięć miliardów i tak dalej. To się nam dorosłym wydaje śmieszne, ale w pewnym sensie zachowujemy się tak samo. Gdy pyta się ludzi, o ile więcej musieliby zarabiać, by czuć się o jeden punkt bardziej szczęśliwi na dziesięciostopniowej skali, to wszystkim, niezależnie od dochodów, wydaje się, że jak będą zarabiali dwa razy więcej, to będą o jeden punkt bardziej szczęśliwi. Czyli jak ktoś zarabia pięć tysięcy, to wystarczy mu do szczęścia dziesięć tysięcy. A jak ktoś zarabia pięćset tysięcy, to już potrzebuje miliona. Czy to się czymś różni od dzieci mówiących, że tata zarabia milion miliardów? A jakie pieniądze wywołują w nas emocje?
U każdego inne. Z moich badań wynika, że ludzie bardzo różnią się pod względem tego, do jakiego stopnia pieniądze wywołują w nich emocje. To jest silna, stabilna, zmienna, indywidualna. Jedni potrafią patrzeć na pieniądze takim bardziej matematycznym wzrokiem i przeżywają znikome emocje. U innych pieniądze wywołują silne uczucia i to zarówno pozytywne, jak i negatywne. Tego się nie da oddzielić, bo przecież jeżeli uważam, że pieniądze dają siłę, prestiż i przewagę nad innymi, czyli jeśli będę miała ich dużo, to zyskam szacunek i będę szczęśliwa, to znów wracamy do naszego błędu poznawczego. Nie wiemy, ile to jest dużo. Rodzi się niepokój, czy tyle, ile mam, wystarczy, czy jeśli będę miała mniej, będę nieszczęśliwa. Przekonanie, że pieniądze dają szczęście, zawsze wiąże się z obawą. No właśnie, a ile z punktu widzenia psychologii jest prawdy w tym, że pieniądze dają szczęście? A może jak chciała Marilyn Monroe, szczęście dają dopiero zakupy? Ani pieniądze, ani zakupy nie dają szczęścia. Badania pokazują natomiast jednoznacznie, że pieniądze potrafią zredukować nieszczęście. Osoby, które oglądają każdą złotówkę z obu stron, bo mają bardzo napięty budżet domowy, cały czas muszą podejmować tysiące drobnych decyzji. To jest bardzo wyczerpujące. Ponadto w sytuacji nagłej stają przed dramatycznymi wyborami, na przykład czy leczyć bolący ząb, czy zrobić zakupy spożywcze. Badania Mani i współpracowników opublikowane kilka lat temu w Science dowiodły, że osoby, które znajdują się w kryzysie finansowym, mają niższe wyniki w testach inteligencji i gorzej funkcjonują poznawczo niż osoby w sytuacji zamożności. Wzrost dochodów od tego uwalnia. W związku z tym rośnie jakość i komfort życia. Nie rośnie natomiast emocjonalne poczucie szczęścia. To jak należy myśleć o pieniądzach, by pozytywnie wpływało to na nasz dobrostan? O pieniądzach nie należy myśleć, tylko nimi zarządzać. Ja wiem, że to trudne. Zacząć należy od zidentyfikowania, jakie jest nasze podejście do pieniędzy. Czy pojawiają nam się myśli, że gdybym miała więcej pieniędzy, to rozwiązałoby to wszystkie moje problemy? Takie myślenie zwykle nie jest racjonalne. Świadczy raczej o tym, że mamy jakąś głębszą ranę i samo bandażowanie jej nie uleczy. Z drugiej strony wiele osób uważa, że skoro pieniądze są takie złe i niszczą relacje, to w ogóle nie będą o nich myśleć. To też jest błąd. Chodzi o to, by myśleć o nich w kategoriach zarządzania, a nie cudu, który te pieniądze miałyby sprawić. Pieniądze są jedną z najczęstszych przyczyn kłótni w związkach i rozpadu relacji. Czy to znaczy, że nie umiemy o nich rozmawiać?
Mamy z tym duże problemy, zwłaszcza wtedy, gdy w relacji jedna osoba ma symboliczne i emocjonalne skojarzenia z pieniędzmi, a druga prezentuje podejście ekonomiczne. Ta pierwsza osoba będzie unikała rozmów na temat pieniędzy, bo będą się jej kojarzyć z pretensjami i kłótnią. Druga będzie dążyć do rozmowy, bo chce zaplanować rodzinny budżet, by uniknąć kłopotów w przyszłości. Niestety w rozmowach o pieniądzach istnieją dwa odrębne języki i jeśli ludzie nie ustalą, którym językiem będą rozmawiać, to nie rozmawiają w ogóle. Jednej stronie się wydaje, że druga unika rozmów, a drugiej, że pierwsza chce za wszelką cenę doprowadzić do konfliktu. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w lutowym wydaniu miesięcznika finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.